Koniec tego pierdolenia. Dawaj God Mode'a i przechodzimy.
Ja tylko nie wiem, czy to będzie działało.
No, ciekawe.
A, czekaj, mi, zmieniłem.
Aha.
<laughs> Role się zmieniły.
Chuju. Nie strasz.
<laughs> I tak się zestał, co nie takie, o kurwa, Wietnam.
Nie zesraj się. <laughs> Norel.
<laughs> No bo teraz po, poczułbyś...
To by się nie zesrał. Poczułbym cudowną falę gówna.
Dobra, ja już, dobra, możesz sobie ich rozpierdalać, ja idę przed siebie.
Okej.
<laughs> Ale ja chłopie, wiesz jak mnie mną rzuca?
Co? Co? Czemu? Jak mission failed?
Czemu się...
O chuj chodzi.
Może żeś, może cię rozjebali. Z R P G czy coś.
Znowu.
E, chyba nie, chyba na haksach jednak nie pogramy, Martin.
No, chyba nie.
Chyba, chyba da radę.
A weź spróbuj tak po prostu przelecieć wszystko i wszystkich.
No. No właśnie próbowałem. Ale to reset, resetuje kurwa grę.
I... No ale chujstwo.
<laughs> To chyba jednak bez cheatów, Martin, trzeba.
<laughs> Się zesramy.